Tradycyjnie każdego roku spotykamy się przed świętami Bożego Narodzenia na spotkaniu samorządowym na powiatowym opłatku. Spotykamy się, by złożyć sobie życzenia, podziękowania, by podzielić się opłatkiem. Bo przecież na co dzień pracujemy i realizujemy różne zadania. Niekiedy bardzo trudne. Ale każdy z nas stara się, by jego praca była wykonywana jak najlepiej, żeby przynosiła jak najlepsze efekty dla całego samorządu, dla mieszkańców tego powiatu, dla jego rozwoju. Pozwólcie więc, że w tym szczególnym momencie bardzo serdecznie podziękuję Państwu za ten wysiłek codzienny, za pracę, za trud, zaangażowanie.
Za chwilę połamiemy się opłatkiem. Jest takie przysłowie włoskie, które mówi nam: święta Bożego Narodzenia zawsze spędzaj w domu. Święta wielkanocne gdzie chcesz. Chyba dlatego, że w czasie Bożego Narodzenia Pan Bóg pokazuje swoją rodzinę. Są to bardzo rodzinne święta. Wracałem 2 dni temu z Poznania, już panu staroście mówiłem, ile na autostradzie zagranicznych samochodów z nalepkami właśnie Niemiec, Francji, Anglii, a za kierownicą można się domyśleć młodzi ludzie, którzy wracają do swoich domów. Święta Bożego Narodzenia w tradycji polskiej koniecznie trzeba spędzić w domu. To są bardzo rodzinne święta. Moi drodzy, chciałbym tu na ręce pana starosty złożyć wam wszystkim serdeczne życzenia, aby wasze rodziny były silne, były mocne, aby w tych rodzinach panowała miłość. Tak parafrazując słowa świętej Teresy z Kalkuty, która mówiła, że nie raz tylko Boże Narodzenie. Boże Narodzenie jest codziennie, powinno być codziennie. Kiedy możesz wyciągnąć rękę do drugiego człowieka, kiedy potrafisz jemu przebaczyć, kiedy się do drugiego człowieka uśmiechniesz, powiesz mu dobre słowo, zrobisz jakiś dobry uczynek, wtedy zawsze jest Boże Narodzenie. Bo my czasami mylimy to Boże Narodzenie z tym karpikiem, z barszczykiem, z uszkami. Jest to miłe, ale Boże Narodzenie tak naprawdę powinno być każdego dnia i to tylko od nas zależy, czy ono będzie, bo po to Chrystus przyszedł na świat. Moi drodzy, i życzę tego, abyście codziennie doznawali od drugiego człowieka Bożego Narodzenia, abyście również i wy stawali się tymi, którzy sprawiają, że Bóg się rodzi każdego dnia. Nie tylko dzisiaj, nie tylko w Boże Narodzenie.
Każdego dnia, nie o to mi chodzi, żeby pan starosta każdego dnia taki szwedzki stół tutaj stawiał, chociaż byłoby miło, ale bardziej o to chodzi, aby, jak w reklamie telewizyjnej jest powiedziane, zobacz człowieku człowieka w człowieku, abyśmy w drugim człowieku na co dzień widzieli człowieka i świadczyli miłość i dobroć względem nich. Szczęść Boże wszystkim.